Komuś coś tu sypło. Dobra, obstawiamy, czy ten ziomek jest dobry, czy nie. A, hit nie wszedł. Zablokowałem się. Ej, lag! Lag jest, no. Przepraszam, widzowie, ja będę najbardziej spokojną osobą od dzisiaj. Kurde, zlagowało serwer. Widzowie, serwer zlagowało.
Dobra, widzowie, gramy sobie na lifesteal, na lifesteal, mój ulubiony serwer lifesteal. Uhu, uhu, lifesteal, uhu.
Jaki set? Nie wiem, dwadzieścia dziewięć miałem całe przy sobie. Nie wiem, jak miałem przy sobie nożyczki, miałem ten, odłożyłem te nożyczki do skrzynki, czy nie? Te trzydzieści coś, trzydzieści pięć. Mm. Dobra. Dobra, to walone w tego seta, tak szczerze. Ten mieczyk był w sumie spo... ktoś mi go dał. Chyba Nutella mi dał ten mieczyk, więc możesz przekazać Nutelli, że już go nie mam.